MrMikx, zapraszam was do kolejnego odcinku z Hearthstone Areny. I myślę, że słuchajcie, mamy jednego wina, dwa losy. Myślę, że nie ma sensu kontynuować tej areny. Zaczniemy sobie nową. Dobra, otwieramy. Ja po prostu nie chcę, no nie chce mi się marnować odcinka, wolę nagrać już z kolejnej areny. Dlatego y, poddałem się, zakończyłem tą arenę tym druidem. Dobra. A i co jeszcze do tego, to na tym koncie jeszcze pogram sobie później rankedy, tam prze-, przejdę do z dwudziestej piątki do dwudziestki i później w następnym sezonie, jak już się zacznie, czyli za dwa dni, już będę nagrywać normalnie rankedy na tym koncie. Nic, nic. No, dobra. Snow Sugar. A to kilka dobrych kart. Dobra, okej. To co, kolejna arenka, zaczynamy, dwieście dwadzieścia pięć golda mamy. Więc to jest dobra okazja na to, żeby rozpocząć kolejną arenę. Jak porobię jeszcze questy, będzie na kolejną, to to spoko. Dobra, kim to zagramy? Uther, Garrosh, Valeera. A zagramy Utherem. Ja ostatnio Utherem lubię strasznie grać. Mm, Belcher, Hungry Dragon, Shielded Minibot. Mm, chyba Yeti raczej. Mm, Wolf Rider, Dire Wolf Alpha, mm, Hand of Protection albo Guardian of Kings. Mm, Guardian of Kings. Silver Hand Knight, Iron Forge Rifleman. Co dalej? Equality Dragon Consort. E, Dragon Consort, choć nie mam smoków, ale to trudno. Może jakiś będzie. E, Silence bierzemy. E, Hammer of Wrath. Blessing of King. Noble Sacrifice. E, czekajcie. No, co jest? Wywaliło mi z serwera. Okej, dobra. Dobrze, teraz rzucimy. Aha, okej.
Dobra, co tutaj? Yy. Shattered Cleric. True Silver jak najbardziej. True Silver. Mm. Dużo czwórek. A dobra, weźmy sobie szóstkę. Mm. Last Champion. E, Mind Control Tech. Tech. <clears throat> Dread Corsair. Mm, Peaceful Smith. Consecration. E, czwórek już mam dużo, to wezmę trójkę. Dragon King Sons, a no Jatrona, bo mam dużo czwórek. Troga. Tygrysa. Taurena Wojownika. E, Harvest Golema. Divine Master for Battle. Divine Favor. <clears throat> Dobra, no i mamy już deck, to gramy od razu. pięć minut nam zajęło robienie decku i otwieranie paczki, więc co, lecimy z ręką. Poczekajcie, ja zrobię tak. Dane. Lepiej, żebym grał na danych, żeby nas nie wyrzucał podczas gry. Zapomniałem włączyć przed nagraniem, ale trudno. Dobra, jedziemy z tą arenką. Mam Utyra, nawet fajny deck. Właśnie na swoim koncie ostatnio zrobiłem Utera, co miał same czwórki, to trochę było słabe. Bo wygrałem tylko jedno i, i trzy przegrałem. Dobra. To już można spokojnie lecieć.
No i co? Myślę, że oceniam to na dużo winów, chyba że znowu nam się trafią kurczę jakieś legendy na, przeciwnik, na przeciwniku będą jakieś, nie wiem, kurczę, rangi legendy i te inne rzeczy, to ja po prostu nie wiem, nie dam rady na takich. Myślę, że za bardzo doświadczenie, jestem taki średni na arenach. W ogóle nie gram tak bardzo dobrze, no ale, no ale okej. A, jeszcze tak przy okazji e, była aktualizacja Hearthstone'a, właśnie tam e, było, że dodają e, nowy rewers za sezon i tam jeszcze kilka poprawek na telefonach. No okej, lep-, lepsze już karty. Timberwolf. Nie wiem, może skoinuję sobie Shieldbota. Skoinuję go sobie, co? Najwyżej mi Divine Shielda zdejmie, ale to trudno. Co później gramy? Co się zobaczy. Może się dobierze coś dwójka, jak nie to Hero Power. No, spodziewałem się, że to zrobi. Okej. Okej. Dobra, mi to nie robi. Zbijamy go. No ale jakby, nie wiem, miał jakieś King Crusha później, a ja bym miał tak dalej Mind Controla, to fajnie by było taki King Crush mieć. osiem damage'a. Ale najpierw musi go mieć. Nie ma rewersu, więc prawdopodobnie to jest jakiś noob. Więc mo może wygramy. <laughs> Co w następnej gramy? Harvest Golema. Później True Silver. Potem Tygrys. Podwajamy atak tego tygrysa i bijemy w twarz. I chyba awczy. A jednak nie. No dobra. Okej, on jest głupi i zamiast zniszczyć tego minibota, to atakuje nas w twarz, więc to jest dla niego. Ojej, naprawdę. Nie pomyślę, że będę mógł mieć broń, no ale dobra. Lepiej to dla mnie.
No. Z tego True Silvera też się trochę wychilamy, tam dwa H P. Chyba że będę mu coś zbijał, jakąś kreaturę mocniejszą. Właśnie tak w ogóle ten True Silver Champion to jest bardzo dobra karta na, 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 na Paladyna i ja bardzo lubię tą kartę. To też jest ok. Bardzo lubię ten, tego rara, to czasami tak może uratować grę. Tygrys też jest spoko. Consecration. To się fajnie kombi z Equality. Ale nie brałem Equality, bo nie wiedziałem, czy będziemy to mieć, no. I trudno. <clears throat> Multishot, spoko. No to dostanę teraz sześć damage'a na twarz. Yeah. Yeah. I co, sytuacja się trochę zmieniła. Teraz tu mamy, mamy więcej H P od niego. Mam nadzieję, że nie ma flary i nie zdejmie nam ukrycia z tego tygrysa. Mhm. No nie. No dobra. Nie było najgorzej. No i co ja mogę z nim teraz zrobić? O, jak fajnie. No. Okej. I co, jak ja mówiłem? Robimy tak. <laughs> Mamy dziesięć pięć. Zobaczymy, co to za sekret. Freezing trap, freezing trap. No okej.
Ale nie nagrywasz, ale nie nagrywasz moich. Nie nagrywasz moich. No.
No sorki, ale mi to wszyscy do pokoju wbijają. Hmm. Co następnego dużego? Nie wiem. Zobaczymy, co wystawi. Nie, no zniszczy nam tego. No trudno. Dobra, teraz nie będę się za bardzo odzywał, tak jak coś to skomentuję. Na razie mamy ok sytuację. Mam nadzieję, że to nie jest Explosive Trap. Hmm. Tu, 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 tu.
We must cleanse the Sunwell.
Okej. Okej. No dobra, nieźle. No już myślę, że to free Explosive Trap, bo raczej innych sekretów się nie gra. O, o, jeszcze może być Snipe albo Misdirection. Mhm, dobra. No i mam nadzieję, że to nie jest kolejny Explosive Trap. Hmm. Dobra, sprawdzimy. Explosive Trap, kurczę. No szkoda, no ale dobra. To ja robię teraz coś takiego, coś takiego. No jest git. Mhm. Dobra. To robimy mm, Consecration. Zbijamy tego jeden jeden. O. Czy my to kończymy? Tak, my to kończymy już. Well Dobra. To ja myślę, że skończę ten odcinek. Ile minut mamy? piętnaście, no dobra. Jej, pierwszy poziom. True Silvera dostaliśmy. No. No i co, myślę, że to było na tyle w pierwszym odcineczku z naszego Paladyna. Ja się z wami żegnam. A jeszcze <laughs> questa zaliczamy, więc fajnie. No i co? Paladyn jest spoko na arenę, ja lubię nim grać strasznie. Ostatnio nim tylko gram na arenie, jak mogę. Więc co, ja się z wami żegnam i cześć.